Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kanał Miry i jego ego i bardzo mi jest miło Was tutaj powitać, bardzo się w ogóle cieszę, że Wy tu jesteście i że to oglądacie i że komuś się to chce jeszcze oglądać. Ja tam nie mam kilkunastu tysięcy wyświetleń i w sumie jest z tym spoko, no bo wyświetla mnie tyle set osób i, i, i to jest bardzo w ogóle fajnie miło z Waszej strony i, i to Wam chciałem tak powiedzieć. Słuchajcie, mam ze sobą klocki, mam ze sobą sporo klocków, ostatnio totalnie nie mam czasu na klocki, ale się udało coś tam uzbierać mocno, mocno w weekend i coś poskładać. Także dzięki temu macie tutaj całkiem fajną dostawę i to, no, to taka dostawa, której bym się nie powstydził powiedzmy w wakacje, jak było na to dużo, jak było na to dużo czasu. Ale zanim jeszcze tak przejdziemy do tego, to jeszcze Wam muszę coś powiedzieć, tylko Wam nie mogę dużo powiedzieć, bo będę tak mówił troszkę zagadkami, a troszkę, żeby się przygotować na pewne rzeczy. Będzie coś dużego. Będzie coś dużego i będzie coś fajnego, będzie coś związanego ze starymi klockami. Nie mogę Wam powiedzieć co i gdzie, ale rezerwujcie sobie weekend dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego czerwca. I jak się nic nie wywali, to, no to może gdzieś tam ten weekend się uda razem spędzić, jak komuś będzie po drodze. Tyle mogę na razie powiedzieć, a być może na dniach będzie ogłoszone coś więcej, ale będzie to związane z klockami i, i też gdzieś jakoś tam częściowo ze mną. No, e, jeśli chodzi o newsy, to powiedziałem, co wiedziałem. Także słuchajcie, przechodzimy do klocków i myślę, że można zacząć od serii Piratów, która to całkiem mocno się zbroi ostatnio. Troszkę wrzuciłem zestawów poprzednio, trochę, troszkę kupiliście, a teraz znowu jakieś kolejne perełki wpadły. Także słuchajcie, zaczynamy od początku. O, nie dołożyłem jednej główki. Tu będzie jeszcze jedna główka w tym <laughs> zestawie, bo zapomniałem gdzieś, yy, zapomniałem gdzieś jej tu dodać. Yy, jest to zestaw Battle Pack z, z piratów, z żołnierzy Imperialsów. Yy, no tu będzie główka Stefana z rudymi, yy, rudymi wąsami, gdzieś tam sobie leży na biurku. Yy, zestaw jest oczywiście kompletny, no taki troszkę falstart, ale czasami tak bywa. Natomiast na pewno kompletny jest nieco mniejszy zestaw, też gdzieś tam prawdopodobnie jeden z pierwszych moich zestawów z dzieciństwa, które, które gdzieś tam miałem. No jest to zestaw z piratem oraz z żołnierzem, z żołnierzem tym czerwonym. No i tutaj są monety, są, są tu wszystkie pistolety, te łopaty i tak dalej, całe akcesoria i jeszcze papuga. Więc taki oto mały, fajny zestawik Pirates Plunder mamy ze sobą. Kolejny zestaw z piratów to jest dobrze nam znana, bo często ją pokazuję. Jest to łódka przewożąca, przepływająca armatę, też z żołnierzem imperialnym niebieskim. No i też do serii piratów należy podseria Islandersów, z której to mam taki oto zestaw, czyli Crocodile Cage.
No, całkiem pożądany zestaw, ostatnio kilka osób o niego, o niego pytało i w końcu wraca. Ten zestaw w ogóle rośnie na wartości, bo włócznie rosną na wartości. Kiedyś to się dało po, nie wiem, po złotówce, po dwa złote dorwać te włócznie, a teraz za piątkę to już jest całkiem dobra, e, dobra cena, więc, e, a jest tu ich dużo. No i do tego zestawu mamy też krokodyla, mamy tutaj, e, mamy tutaj pana, pana Islandersa i pana pirata ze zjedzoną przez krokodyla nogą. No i od razu z serii Islanders będzie taki duży zestaw. Taki duży zestaw, czyli to się nazywa Forbidden Cove, czy jakoś tak. No jest to po prostu duża, duża wyspa. Tutaj mamy króla Kahukę pozbawionego swojej maski. Maska jest tutaj. Tu mamy kanoe, mamy też, też mamy krokodyla. I tutaj nam się ta, ten mechanizm otwiera, czyli ta głowa tutaj, ten posąg nam się otwiera, no i tu sobie można wpłynąć. No chyba że się zahaczy o, o palemkę. No i dodatkowo tutaj mamy też, e, mamy też łódkę z piratami. Tak to ten zestaw wygląda. No i jest to seria Islandersów, z której mamy już króla Kahukę, mamy Crocodile Cage'a, mamy to. I coś dużego się jeszcze pojawi. Jeszcze nie teraz, ale jest całkiem blisko pewnego jeszcze dużego zestawu. No można się domyśleć pewnie którego, bo tam seria Islandersów była dosyć krótka. A mam jeszcze jednego pirata. Jeszcze mam takiego jednego małego pirata na, yy, na tratwie. Więc też, yy, też taki oto zestaw się tu pojawia. Czyli to by było na tyle z piratów i myślę, że możemy przejść do tych rodzynków kastlowych, które tutaj mamy. No znowu zaczniemy sobie od Battle Packa. Jest to Battle Pack, Battle Pack z Medieval Knights się on nazywa, dziewięćdziesiąty trzeci rocznik bodajże. No i mamy tutaj dwóch Dragon Knightsów z piórkami, mamy Wolfpacka oraz mamy no, zwykłego, zwykłego rycerza, no i mamy też konia. Także taki oto zestaw wraca do sklepu po, no, po pewnej przerwie. Dawno, dawno go chyba nie miałem z tego, co, z tego co kojarzę. Mamy taką jedną debiut mamy w sumie, bo nie było tego zestawu jeszcze nigdy. Zestaw z Black Falconów, dosyć stary, nie pamiętam rocznika, ale no to jak Black Falcony to będzie gdzieś tam połowa lat, połowa lat osiemdziesiątych, może końcówka lat osiemdziesiątych. Zestaw z katapultą, który ma dwóch rycerzy z tymi drogocennymi tarczami, no i ma katapultę. Tutaj w szczególności jest ta ciekawa ta, ta łopata, która jest od, od koparki w kolorze czarnym. Ona była chyba tylko w tym zestawie. Także taki oto rodzynek gdzieś tam z dawnych czasów, taka oto jeżdżąca, jeżdżąca katapulta się pojawia w asortymencie naszego sklepu po raz pierwszy. No i jest jeden jeszcze piękny zestaw. Jest piękny zestaw z dziewięćdziesiątego piątego roku. Zestaw z królem. Zestaw z królem. Całkiem żądany zestaw, bo zawsze dość szybko, dość szybko schodził. No i jest to karoca, karoca tutaj z królem. Posiada dwa konie, posiada trzech, trzech rycerzy tutaj i w środku mamy też króla w koronie. Chodź tu. O, dobra, wyszedł mi sam torsik. No to tak wygląda król i jeszcze ma spodenki. Do tego zestawu z fajniejszych rzeczy, no to są dwa miecze i są dwa miecze w bardzo dobrym stanie. Także jak ktoś szuka takich No ten tu posiada jakieś drobne odpryski, no ale powiedzmy ten, ten wygląda idealnie, ten posiada odpryski, także to jest i tak bardzo dobry stan. Powiedziałbym, że jeden jest szóstka, drugi jest takie no, no pięć, pięć i pół. Całkiem, całkiem niezły, do tego jest materiałowa flaga, więc jest kilka tutaj takich unikatowych małych elementów. Także taki zestaw z Royal Knightsów do zdobycia, no a zamek Royal Knightsów też u nas, też u nas jest i można go sobie sprawić. Także zapraszam do zakupu, nawet oba sobie można kupić. Nie zabronię przecież. Dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o serię Castle. Po prostu są takie małe uzupełnianki. Z serii, z serii Space'ów też mogę coś pokazać, zanim przejdę do Townów. Ostatnio taka kolejność jest jakaś, że właśnie Piraci, Castle, Space'y, Towny. Przydałoby się coś z innych serii, ale jakoś tak nie, nie trafia się nic. Więc mamy serię U F O. Mamy serię U F O z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Bardzo dziwna seria historii Space'ów z dziwną, z dziwną taką jaskrawą kolorystyką. No i mamy tutaj zestaw V-Wing Fightera, czyli V od V-Wing, że tak ma, że tak ma te skrzydła ułożone w V. Kiedyś tego nie, nie kumałem, że to właśnie stąd się bierze X-Wing i stąd się bierze V-Wing, więc tutaj mamy V-Winga. V-Wing, nie wiem, czy, nie wiem, czy to tak się czyta. Kolejny zestaw to już no, taki cztero-wing jest, a w zasadzie, w zasadzie po prostu taki spodek serii Spyrius, dziewięćdziesiąty czwarty rocznik. Też dość dobrze znany zestaw Saucer, Saucer Scout się to chyba nazywa. No taki, taki malutki, dość popularny, fajny zestaw ze Spyriusów. No i mamy coś większego. Mamy coś większego, zestaw serii Exploriensów, który to się nazywa chyba Scorpion Detector, jeśli dobrze kojarzę. No i tutaj to jest takie, składa się z dwóch części, tutaj jest taka przyczepka i tutaj jest część frontowa, która to posiada łapki odchylane. Tego, tego zestawu chyba dawno nie miałem, dawno go nie, nie kojarzę, żebym go pokazywał. No i tak, no i tutaj ma te, ma te talerze, te parasolki, przez które można sobie przefiltrować ten klocek, znaczy ten klocek z naklejką, który jest magnetyczny, a tutaj ma zestaw z magnesem, czyli w zasadzie tutaj można sobie doczepić, bo te, ten, ten klocek jest magnetyczny, w sensie ta naklejka jest. No i tutaj się doczepia to do magnesu, a tutaj można sobie na to spojrzeć z dwóch perspektyw. I to wygląda tak jak w, jak w kinie trzy D. No nie wiem, czy teraz jeszcze takie rzeczy robią, już chyba nie ma już filmów trzy D. Ale kiedyś tak było, że były na przykład do Kaczora Donalda dołączane takie okulary w dwóch kolorach, no i można było widzieć w trzy D. No i druga część, no to jest taka przyczepa tutaj z tą jakąś satelitą. Tutaj są strasznie dziwne rzeczy, których nie umiem nawet nazwać. No ale jest tutaj, tutaj coś, coś takiego. Coś takiego. No i mamy też dwie figurki Exploriensów. Są tutaj też... Oj, coś mi spadło. Są tutaj też elementy, elementy odblaskowe, no także taki oto fajny, całkiem duży zestaw.
Tak, tak, tak. I do tego zestawu jest też instrukcja. Nie mam jakoś za dużo instrukcji do tego, do tej dostawy, ale do tego zestawu akurat jest. No i w takim razie możemy przejść do fajnych rzeczy z Town. Będą w zasadzie... O nie, jeden debiut chyba tylko będzie. I jeden zestaw, który był sprzedany chyba jako pierwszy w historii naszego sklepu. Albo przynajmniej w pierwszym rzucie, w pierwszych kilku, pierwszych kilku sprzedażach był ten zestaw i od w sumie trzech lat go nie było. Także wraca. Zacznijmy sobie od prostych początków. Mamy dość dobrze znany zestaw Trail Rangera, czyli zestaw z dziewięćdziesiątego czwartego roku z tym gościem, który uciekał, uciekał w katalogu. On był tam na każdej stronie, on sobie uciekał przez te wszystkie scenerie. Zestaw z instrukcją. Kolejny zestaw to jest dobrze znana, popularna kopareczka z dziewięćdziesiątego drugiego roku. Kolejny zestaw to jest, słuchajcie, to jest, słuchajcie, Tir, Desert Daredevil bodajże się to nazywa. No i jest to taki fajny, jest to taki fajny kolorowy zestaw. Posiada całkiem sporo elementów, jak na to, jak na to, że jest mały, no to jest malutki zestaw, ale gdzieś tam jest, jest chwila składania, troszkę dłużej niż, niż pięć minut, bardziej dziesięć. No i też ma ludzika i też ma instrukcję. Kolejny zestaw też całkiem niedawno był pokazywany i jest to pan, pan surfer ze swoim samochodzikiem. Czyli jest to zestaw z Beach Bandit, on się bodajże nazywa. No i on ma tutaj żagla, on ma tutaj tą, nie deskorolkę, tylko tą drugą deskę snowboardową. Tylko nie snowboardową, tylko windsurfingową. O, bo snowboard to jest przecież na śnieg. No więc tutaj jest pan z deską windsurfingową i z żagielkiem i z instrukcją taki oto zestaw. Kolejna rzecz to jest podnośnik. To jest podnośnik elektryczny, czyli pan do naprawiania tych słupów energetycznych. No i on jest tutaj na takim, na takim dźwigu, na takim podnośniku. On się tutaj fajnie, fajnie, że podnosi do góry na, na ruchomych elementach. No i tak on wygląda na tej przyczepce, to ma. No i z przodu jest taki fajna kolorystyka żółto, żółto-czerwona. Chyba jeszcze mamy w sklepie tą śmieciarkę, która też jest żółto-czerwona, także można sobie dopasować to do, dopasować sobie to do miasta. I do tego zestawu no, brzydka, brzydka i podziurawiona, ale instrukcja jest. I teraz, o, widzę jeszcze jednego rodzynka z innych serii. Dobra, no to pokażę go, bo akurat mam go pod ręką. Seria Aquazone się pojawia. Sea Sprint dziewięć, czyli ten mały, popularny zestaw z chwytakiem i z, i z figurką Aquanauty. Także też był wielokrotnie pokazywany, no i w końcu wraca na sklep. No i wracamy do serii Town, ponieważ są jeszcze dwa całkiem spore zestawy, trzy całkiem spore zestawy. Zacznijmy sobie od tego. W roku dziewięćdziesiątym piątym do LEGO, znaczy no w sumie troszkę wcześniej, ale w roku dziewięćdziesiątym piątym był taki motyw, że się pojawiły serie promów kosmicznych, czyli był to no, ta wyrzutnia do promów kosmicznych i to jest samolot przewożący prom kosmiczny. No, widocznie tak to się dzieje. Nie wiem, czy promy kosmiczne są przewożone samolotami, ale może to ma jakieś, może to ma jakiś sens. W każdym razie jest to duży samolot niebieski, do tego ma przyczepiany właśnie ten prom kosmiczny, który można sobie tutaj odczepić i traktować to jako dwa osobne, no, samolot i rakietę. Chodź ty tu. No i w środku jak się go otworzy, jest tutaj, nie, nie jest przyblokowany. Chodźże tu. Chodźże tu. W środku jak się go otworzy, no to ma tutaj takie wystające elementy, więc coś w stylu jakiegoś czegoś i coś w stylu jakiejś satelity, czy, czy jak to interpretować. No nie wiem, o kosmosie za dużo nie wiem, ale mamy takie, ale taka seria była. O, może tak to, może tak to skwituję. No i wreszcie samolot budowany jak wszystkie klasyczne samoloty z lat dziewięćdziesiątych na jedną modłę. Chodź ty tu. No i mamy figurkę astronauty i mamy dwóch ziomków od obsługi, bo jeszcze tutaj jest taki jeździk, nie wiem, sygnalizujący start tego, tego oto samolotu, także też, też jest on częścią tego zestawu. No i do, do tego zestawu jest taka duża, duża instrukcja w A cztery. To już były te czasy, jak Lego robiło takie ogromne instrukcje do w sumie niekoniecznie największych zestawów. Tak, kolejny zestaw i to będzie chyba jego debiut w sklepie, wydaje mi się. To jest taki mały, mały zestaw na bazówce, który przedstawia wyścigi, takich oto śmiesznych wyścigówek. Więc tak to się prezentuje. No i tutaj ma takie dwie śmieszne wyścigówki po prostu. Tak ona wygląda i tak wygląda czarna. No i tutaj mamy kilku, e, kilku ziomeczków do tego. I do tego zestawu, o dziwo, jest taka całkiem mała instrukcja. Czyli do tego, który był chyba mniejszy tak rozmiarowo, jest taka duża A cztery, a tutaj, że dobra, no ten jest na płycie bazowej, po prostu on ma chyba nawet mniej klocków i do niego jest mniejsza instrukcja. dziewięćdziesiąty drugi rok. No i wreszcie zestaw, który jest stosunkowo rzadki. Z tego co wiem, to, to jest mało egzemplarzy jego w ogóle na, na Bricklinku. Nie wiem, czy on nie był w jakiejś y, ograniczonej dystrybucji. Raczej nie tylko w amerykańskiej, ponieważ on miał odpowiednik amerykański. Natomiast jest to zestaw z domkiem, y, przy którym jest tutaj samochodzik. No to jest w ogóle jakaś sielanka, grillik, jakiś, y, tutaj jakiś komin. Tutaj oczywiście podstawowa, podstawowe wyposażenie domu też, też jest. No i ładnie się prezentujący domek gdzieś tam za miastem, za miastem, czy to jest jakiś domek grillowy. No w każdym razie jakaś taka sielaneczka i do tego domku jest jeszcze, jest jeszcze taki oto kamper z przyczepą, na której jest rowerek i na której jest łódka. Ma dość sporo elementów ten zestaw, w sensie dość sporo małych elementów i w zasadzie on nie jest taki duży po złożeniu, ale składa się go no, no kawałek czasu. No i tutaj jeszcze ten, ten samochodzik. Także taki oto zestaw dosyć unikatowy i mówiłem, że właśnie pojawia się zestaw, który był sprzedany trzy lata temu i do tej pory go nie było, no to właśnie jest. Jeden z pierwszych sprzedanych zestawów u nas w sklepie dawno, dawno, dawno temu.
Dobra, i w takim razie, o, jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden zestaw z Townów, gdzieś mi, gdzieś mi się tu zagubił. Jest to zestaw z wozem telewizyjnym. Wóz telewizyjny, dość dobrze znany zestaw sześć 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 jeden z niebieskim wozem z rocznika bodajże dziewięćdziesiątego albo dziewięćdziesiątego pierwszego. Także takie oto rzeczy mamy. Patrzę, czy jeszcze tu czegoś nie pominąłem, ale wydaje mi się, że nie. No i słuchajcie, będzie jeszcze jeden zestaw, którego nie jestem w stanie Wam tu podnieść i pokazać do ekranu, więc zaraz się pojawi pewna przebitka, jak skończę gadać, bo byłem w stanie wystawić ten zestaw na stole, bo tutaj by się nawet na tym biurku chyba nie zmieścił. I słuchajcie, jest to ogromny zestaw z lotniskiem. Jest to ogromny zestaw z lotniskiem z roku, błagam, dziewięćdziesiątego czwartego, czyli jest tutaj pokazane. Chyba największy zestaw z lotniskiem, jaki wyszedł od LEGO. Wydaje mi, no, na tyle, na ile go składałem i na tyle, na ile miał małych elementów, to on może mieć największą ilość elementów i chyba rozmiarowo też ma najwięcej płyt bazowych. No także taki zestaw jest. I czego tu w nim nie ma? Jest, jest samolot, jest tu jakiś samolot tra- transportowy, jakiś taki cargo bardziej. Są tutaj jakieś jeździki lotniskowe, jest dużo ludzików, jest cała siedziba lotniskowa, jest ta taka wieżyczka. Także słuchajcie, można to zobaczyć. No i właśnie teraz wrzucam Wam przebitkę, jak ten zestaw wygląda. Jak widać, jest on duży, mieści mi się on na stole i zajmuje kawał świata. No, zawiera całe cztery płyty bazowe plus jedną mniejszą, więc no troszkę, troszkę jednak zajmuje. Dużo widać tu w nim elementów, mniejszych, większych. Kawał czasu się go składało. Jak miałem rozsypane te klocki na stole, to, no to zajęło mi to jakieś trzy godziny, żeby go poskładać, czyli porównywalnie na przykład ze składaniem barakudy, którą też się kawał czasu, kawał czasu składa. Także jak ktoś chce mieć zestaw na porządny wieczór, no to zdecydowanie polecam sobie kupić. No wymaga troszkę miejsca. No niestety takie, takie życie, że tego typu zestaw no, wymaga troszkę miejsca na półce. Także jak macie jakąś makietę miasta, no to jest to chyba dobry wybór. No i słuchajcie, to by było na tyle z rzeczy, które chciałem Wam pokazać. Te rzeczy pojawią się w sklepie dzisiaj, planuję późnym wieczorem. Dzisiaj, czyli w dniu publikacji tego filmu, planuję późnym wieczorem to wrzucić. No chyba że się nie uda, ale mam nadzieję, że, że uda mi się te zdjęcia porobić i dokończyć sprawę, także gdzieś tam kiedyś się to w końcu pojawi. Może to będzie nawet o północy, ale myślę, że jednak wcześniej się, wcześniej się uda to wrzucić. Także zapraszam do sklepu, zapraszam do obserwowania. Pamiętajcie o tym, że tam w sklepie można sobie zasubskrybować newsletter i wtedy, no i wtedy wiecie najwcześniej o tym, jak się zestawy pojawią, zanim jeszcze to ogłosimy gdzieś tam na Instagramie, na Facebooku. No i najwcześniej oczywiście wiedzą te osoby, które oglądają filmy, no to będziecie wiedzieć, na co ewentualnie sobie polować.
No także co, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Jeszcze raz dziękuję Wam za to, że tu jesteście. Zostawcie jakąś tam łapkę w górę, subskrypcję. No zawsze to będzie miło działać. Zbliżamy się powolutku, ciułamy sobie kroczki do celu tysiąca y, subskrybentów, także no co, to by było na tyle. To był kanał Miry i jego ego. Trzymajcie się, cześć i zapraszam do sklepu Krecik, sklep z marzeniami.